Dzień dobry, jestem Agnieszka, jestem make-up artist i od trzech lat mam zaszczyt brać udział w szczytnej akcji Śląskich Motocyklistek. Razem z przyjaciółmi stworzyliśmy piękny kalendarz, z którego sprzedaży całkowity dochód będzie przeznaczony na Śląskie Hospicjum dla Dzieci. Kalendarz można nabyć u mnie lub u Śląskich Motocyklistek. I niespodzianka! Wśród osób, które zakupią nasze cegiełki, wylosujemy trzy osoby, które wygrają makijaż okolicznościowy bądź zamiennie henna pudrowa brwi wraz z geometrią. Serdecznie zapraszam wszystkich do zakupu tego kalendarza. Cena minimalna to trzydzieści pięć złotych. Tym gestem wspieracie Państwo Śląskie Hospicjum Świetlikowo. Wspierajmy się w tych trudnych czasach. Życzę Państwu dużo miłości i zdrowia.